Hej, hej, siemanko, z tej strony JulianiX, witam was w 23. Boże, co ja gadam, to wczoraj był 24 dniu świątecznego daily. Wczoraj nie mogłem go nagrać, dlatego dzisiaj nagramy OWT2, czyli niestety oto jest ostatni dzień naszego świątecznego day. No też mi jest smutno. Niestety, a w tym świątecznym day mamy dwa zadania i je złączymy w jedno. Pierwsze, pokonać Withera, drugie, zrobić 100 bałwanów. O mój Boże, jestem na to przygotowany. Pum, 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 pum. No oby to tylko wyszło. Okej. Liczymy. A najpierw sprawdzę jedną rzecz. Da się, można tak zrobić? Nie! Tak nie może być! Super pomysł. Nie, lepszy. O. Nie, o teraz. To zamknijmy. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. I teraz znowu pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. O Boże, to długo zajmie, nie? Okej, ostatni. Dobra, mamy to. No i zaczynamy. No oby tutaj się zmieścili. Oby. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 29, nie, nieźle.
3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 3, 8, 3, 9, 4, 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 6, 4, 7, 4, 8, 4, 9, 4, 10. Chwila. A no to 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. O mój Boże. 71, 72, 73. 80. 90! Mój Boże! Ej, my zaraz wbijemy 91, 92. Nie, 93 mamy. 94. Mamy 100 bałwanów! I teraz trzeba... Teraz najgorsze. O nie! Ale dlaczego oni giną? Dlaczego one giną? Chwila, moment. Chwila, co? Ogólnie się dowiedziałem, że to był nieodpowiedni biom i tylko na biomie zimowym da się robić golemy. Teraz na biomie zimowym robimy. A CD robi. O tak. Ej. Dużo tego. <laughs> Bardzo dużo.
Ogólnie wczoraj, 23, odbyła się Wigilia, na której były igrzyska, takie troszkę i takie, no igrzyska, wszyscy walczyli, były meteoryty i ogólnie, no i wygrany to był Krystek 7, który wystąpi w jednym z naszych filmów. O mój Boże. Ostatni stak, nie. O mój Boże. O nie, jeszcze tutaj. O mój Boże. I teraz kładziemy 100 bałwanów tu jest. O nie, o tutaj się coś nie zrobiło. Nie fajnie. O, dlatego. Hop, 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 hop. Pyk. O mój Boże. Wiecie, co jest najlepsze? Że ja nie mam wystarczająco dyni, nie? No troszkę ich tu jest. O mój Boże. Ogólnie widzowie, tak się prezentuje 100 bałwanów, mój Boże. Co się stanie, jeśli zrobimy taką dziurkę? Wsadzimy tutaj zombiaka, nie? Nie! Zostawcie go! Nie, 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 nie. O nie. Kurde!
Raz, raz, jeszcze raz. Dobra, widzowie, w końcu mam te zasrane cztery kości. Nie, nie, Boże, zagadam. Tylko to gdzieś daleko. A! Fajnie się. Ej, w sumie on nas znajdzie netherite. To będzie fajny gość, czekajcie. Chodźmy na minusową kratkę. A nie, to nie było chyba na minusowej, to było na 14. Boże, to nie ten przycisk. O, idealnie jest. Dobra, widzowie, ostatnia główka. 3, 4. Dziwne. Pop, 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 pop. Pop, pop. Let's go, mamy go. Dobra. Masz teraz przewalony, kolego. <laughs> O kurde. O, dzięki, w ogóle dzięki za pierwszy. O, nie! Nie, jedzonko! Idę. Nie. Ja w ogóle się nie przygotowałem na to. Dawaj, dawaj, nie, nie wyjdę, frajerze. A! Chodź tu, ja ci zaraz dam. Mi bombo! Let's go. Mamy go trochę. Uciekamy. Z tyłu go bierzemy. To jest mój plan. Dobra. Bijemy go!
Jedzonka nie mam, jedzonka nie mam. No teraz, teraz, teraz. Go, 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 go. To jest ostatnie złote jabłko. Proszę, zgiń! Mam 7 totemów, to dużo jest w sumie. O Boże. Ja muszę iść po jedzonko, nie? Nie gadaj, jedzonko! Co za moje jedzonko? Nie no. Szału nie mam. Wow. Let's go! Zabiliśmy Withera. To znaczy, że jestem wolny. Niestety, kochani, to był ostatni odcinek z naszego daily, ale spokojnie, bo będzie więcej odcinków z mojego hardcora. No ale niestety, no, daily nie ma. Pozdrawiam serdecznie was wszystkich. Obyście mieli dzisiaj no, fajne prezenty, o których marzyliście, miłego czasu spędzonego z rodziną, ale najbardziej dziękuję osobom, które pisały mi jakieś różne zadania, bo to dzięki im powstały takie piękne budowle, jak na przykład pomnik elfa, pomnik Mikołaja, pomnik to ja w sumie <laughs> zrobiłem, tak samo jak Clash Royale, ale ogólnie stoisko i wiele, wiele więcej. I to dzięki wam osiągnąłem taki sukces. Dzięki wam osiągnąłem sukces 50 subskrypcji, więc bardzo wam za to dziękuję i żegnam was. Widzimy się już w nowym roku.